Także tundra się zapełnia, co gdyby nie tundra. Piwko, woda, izotoniki, ręczniki, Michał maseczki jeszcze, bo COVID cały czas nie śpi.
Tak jest.
Prawda?
Tak jest.
<laughs> Nie, tak naprawdę...
To jeszcze nie zaczęto zakupy tak naprawdę, już się zapełnia.
Tak. A jeszcze nie zaczęte. Chyba najwięcej towaru będzie na targu, co?
No.
Co patrzysz, głodny?
Maharaja. Nie, patrzę, co to nie kojarzę masażem czy znaczy w ogóle słabo jest.
Maharaja to tak mi się z marihuaną trochę kojarzy.
Maharaja. Myślę co.
Spotkanie na szczycie, sami prezesi.
Więcej pre, pre,
Bezos. Bre Bezos, Elon. I oczywiście najważniejsza postać w Kampocie, czyli Paul Commandos. Rozliczenia. A B A, Trust, Money Bank. Te klimaty.
Ale w tym chińskim emporium świeżo to otwarli.
Okej. Żeby postarczy, wiesz?
Bo się kurwa starają.
No, no.
Jesteśmy z Polem teraz w magazynku, bo Pol też tutaj w guest house urzęduje, czyli House of Guest, House of Crafters, bar na górze. A tutaj mamy... Pol, co to jest?
Domowe, dom, domowe.
Wczoraj... Tak, to jest Bartka piwo. Jak właśnie, bo cię zapytam...
Chuj, jak ostro, jak e, czuję chmiela, nie? Ale ostro jak A B C, nie?
Chmiel. Mhm, czyli mocne, bo to jest chyba I P A, I P A piwo, nie?
O, no, mo, no mo- mocno, mocno, mocno.
Ale smaczy, tak? Smacz, smaczne, smaczne.
Ale ja tutaj ja mam smak e, Heineken i e, tego Krut to jest e, też chmiela, nie? Ale to jest bardzo mocne, nie?
Aha. No, bo to tak ma być takie mocne, także tutaj takie małe, mały magazynek laboratorium.
Na Khmera to od razu padnie na ziemię, nie?
Mhm, my tu jeszcze y, nagramy. O, tutaj też są chyba nastawy na piwo. Jeden i drugi, czyli fermentacja w toku. Kegi czekają. Ale piwo wczoraj mówi, że próbowałeś i co smaczne?
No. No trochę, no trochę mocniej dla mnie też.
Nie, puste wszystko. Mocne, no ale to takie chyba są te piwa.
Mhm.
No nic, idziemy. Bartka.
Kampuchea cię zakończyła.
Panie prezesie, jak jesteś zadowolony z swojej produkcji?
Dobry.
Bo byłem tam w magazynku zajrzeć, zobaczyć, bo nowe nastawy, bo to pierwsze to jest I P A, nie?
Mm?
A kolejne?
Witbier i następna I P A, tylko z innymi tymi chmielami.
Mhm. Pol mówi, że dobre, Pol mówi, że dobre, to ja akurat mamy...
Już bardziej nowoczesnymi.
Będę pił.
Michał dostał tutaj w prezencie. E...
Etykiety robisz jakieś na to?
No nie no, to się podzielicie na pół.
Tak, podzielimy.
No.
Na wideo na zdjęciu ja myślałem, że Jacques Chirac.
O.
Ale
Że co?
Jacques Chirac.
no, etykiety na razie na to nie ma sensu, bo to
A.
A były prezydent Francji.
wiesz, tego nie było wiele tej pierwszej warki, nie?
<laughs> Że Bartek,
No,
No.
Chirac?
ale to ten.
Nie, to tylko Bezos.
Nawet e, taki jak ja robiłem. Pamiętasz, jak ja robiłem na cydr? Ja robiłem na normalnej drukarce na białym papierze i wycinałem je na cukier, nie?
No.
Także, a to zawsze coś wygląda, nie?
No nie, no, no musi być, nie?
Także to.
Wiesz, no docelowo fajnie będzie, jak będą w kegach, nie?
Ile taka buteleczka, panie? Będzie kosztować?
Nie, nie. Nie wiem jeszcze.
A jeszcze nie wiesz, no.
Możesz mieć na uwadze ten, ten, tą butlę C O dwa. Jak gdzieś kiedyś coś ten, to, to byłbym może zainteresowany.
Ale ostatnio ktoś mówił, że ile by dał? Trzy dolce?
trzy pięćdziesiąt.
Trzy pięćdziesiąt. Także przyjeżdżajcie do Kampotu
To ja będę miał gorzałe po trójce i co w głowie.
na piwo od Bezosa. To akurat jest I P A. A jak ktoś lubi mocniejsze trunki, to Michał będzie miał tamaryndówkę taniej i jeszcze mocniejszą.
Tak, lepiej klepie.
Lepiej klepie.
Ćwiarteczki i po trzy dolce. To jest taniej niż w Polsce.
Świateczki.
My z Michałem dalej w poszukiwaniu różnych rzeczy. Ja sobie tutaj spray akurat kupuję. A tu wam pokażę, o, świeża dostawa duriana. Piękne, duże, dorodne duriany. A tak poza tym jest mega gorąco. Myślę, że ze trzydzieści sześć siedem stopni. No ale teraz mamy to apogeum, czyli najgorętsze tygodnie w Kambodży. Michał gdzieś zaginął w czeluściach tego sklepu. Szukamy takiego materiału na moskitierę, bo on tam musi yy, no coś takiego zainstalować w magazynkach. A tu wam jeszcze pokażę przy sklepie, jak się rybki suszą. No, rybki na słońcu możecie sobie wyobrazić, tylko zapach dosyć intensywny. A my za chwilę uciekamy na, na targ. A na targu czeka nas e, o, załadunek jakieś dwieście kilogramów warzyw. Michał cofa, bo tam ktoś chce wjechać. Ja wam pokażę, ile już e, zakupionego towaru. E, a jeszcze co wam chciałem pokazać, no to niewiarygodnych rozmiarów, jak dla mnie, jackfruity. Zobaczcie, no to jest moja rączka. No przepotężne, przepotężne.
Tak zwane chlebowce, no ale powiem wam szczerze, że takich rozmiarów to jeszcze nie widziałem. No to jest moja ręka. Targowisko, targowisko. Ostatnie rzeczy. Jeszcze Michael tutaj jakieś reklamóweczki chyba
Plastik?
będzie kupował, ale nie wiem.
Ticket tam makalo? Nie? Tam?
Chyba tak, reklamóweczki plastikowe i na koniec apteka.
Five kilo?
I można zmykać. No jak widzicie, wyjazdy z Michałem są bardzo intensywne. Dużo zakupów, dużo dźwigania. Cały jestem mokry, leje się ze mnie po prostu. A jeszcze zamówiliśmy herbatkę u takiej pani, no dosyć pani ładna, ale pani ładna, ale Michał stwierdził, że już dzieciata.
Kamla kilo ban.
Tak?
Ja nic takiego nie mówiłem.
O!
<laughs> Znaczy ładna, ładna, no bo te, nie no, ładna idzie, ładna i dzieciata i mężata, a sympatyczna kobieta.
Teraz pytanie, skąd wiesz? Mhm. No tak bywa, co zrobić?
Ja też e, dzieciaty i mężaty, e, żonaty.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
A co to, Michał, grzyby?
Tak.
Suszone grzyby.
To są grzyby munga, to są shiitake.
Mong shiitake. My już czekamy na herbatkę. Może pokażę panią, jak mi się uda ją chwycić. O! Tam jest. Schowała się. Schowała się. No, a tak wygląda targowisko. Mamy czwartek. No jest tutaj młyn codziennie, kocioł. Tysiące kilogramów warzyw i tego wszystkiego jest sprzedawane. A tutaj mamy autobus na przykład. Kambodża. Uwielbiam ją i kocham.
Trzymaj, idę po ten, po wapno tylko.
Michał poszedł do apteki zapewne jeszcze. A tam jakaś reklama. Czyżby związana z Olympic Games? Ale jest też chyba tak, jakieś tam zawody. Rondo Duriana. Może wam troszkę przybliżę. Kiedyś, jak mówiłem, uczyłem się khmerskiego, ale liter to już w ogóle nie ogarniam. Chociaż próbowałem się uczyć. A tutaj mamy na dole biznesy, a na górze tak wyglądają khmerskie, khmerskie domy. Chociaż wiadomo, że to jest, y, była kolonia francuska, także stylizacja może być zaczerpnięta właśnie z tego, co robili Francuzi lata temu.
Tu jeszcze jedna taka w sumie ciekawostka, bo tu jest taka rynna spływowa, ale chyba żeby się bardzo tutaj <clears throat> nie chlapało. To jest taki rękaw poprowadzony, żeby to spadało chyba na ziemię. Chyba że gromadzą tą wodę do tej misy, aczkolwiek wątpię. Poza tym już mamy porę suchą, nie pada. No, oczywiście były jakieś epizody, ale nie pada już kilka tam miesięcy, także jest i prezes. Czyli jeszcze już bez apteki, czy jeszcze apteka będzie?
Już po aptece.
Już wszystko.
Tylko jeszcze stacja benzynowa.
Wapno. A my czekamy na herbatę od pani.
O, kubki są ten reklamowe Sea Games.
O! Ja myślę, a tam ta reklama nie jest czasem też związana?
Nie, to jest rok królika.
No ale tam jest, zobacz, na rondzie Duriana jakieś sporty uprawiają.
Ja myślę, że to jest yy, noworoczna, wiesz?
Ja wam jeszcze pokażę, jak finalnie całe zakupy wyglądały, bo już przyjechaliśmy. Masa tutaj gadżetów, gratów, bagietki. To mamy słodkie bułki, bułki z pasztetem. Tu mamy jakieś słoje, chili, tamarynd, e, imbir, marchewka, cebula. No masa rzeczy. Na pace też jeszcze więcej. Dodatkowo odebraliśmy dwie butle z gazem, profile. Elon będzie coś kombinował. O, z tego będzie moskitera. Ile, Michał, za metr takie coś?
Dwa dolary.
To jest jakiś tam rodzaj metalu, nie?
No, rzadko w nierdzewki.
Siatka z nierdzewki. Dwa dolary za metr. Oczywiście papaja jeszcze. I inne gadżety, pomidory w kartonach. Po rozładunku, po chwilowej przerwie e, wróciłem do Smarteco. Przynajmniej troszkę się tutaj widzę tych, może nie całkowicie, ale tych skrzydełek trochę wyleciało. Chociaż cał, tam jest cała masa. To czasami do mnie naprawdę sporo ludzi dzwoni i to są różne tematy, pogadać, coś załatwić, coś zapytać, ale jednak to troszkę pochłania czasu. To chciałem pokazać do pszczółki. Do pszczółki przyszły dwa błotniki. Eee, także komplet montażowy. Jak widzicie, jest trochę tego. Jutro podjadę do mechanika, zapewne będzie instalacja, także tak wygląda Sam błotnik. Zobaczymy, jak to się będzie na pszczółce prezentowało. Ja już przymierzałem. Tutaj też zakupiłem dzisiaj. Aha, tutaj wężyk, spray. A to jest do spray, to będzie tam do gilotyny. Jeszcze ją musimy troszkę udoskonalić i ją tam troszkę posprejować. Tu dzisiaj sobie taką y, szufelkę elegancką na smarteco też zakupiłem. Na pewno się przyda, chociaż jedną już jakąś mam, ale no, zresztą na pewno dużo się sprzętu przyda. Nóż trzeba naostrzyć. Tutaj jak widzicie też to już będzie trzeba podmalować. Mm, gilotynę będziemy testować. Nie wiem, czy ona się sprawdzi do starszych, grubych kokosów, ale no ale zobaczymy. Na pewno trzeba będzie to zrobić, żeby ładnie wyglądało. Pod, yy, podczyścić, podmalować, naostrzyć nóż. Mm, zobaczymy. Tutaj mam maszynę do otwierania, to już widzieliście nieraz. A zaraz wam pokażę najważniejszą, znaczy najważniejszą, może nie najważniejszą, a już w poniedziałek yy, wiem, że będzie w phnompenh nasza maszyna do yy, tak naprawdę prasa, yy, no do prasowania mięsa z kokosa i do uzyskiwania Virgin Oil. A jak to się wszystko będzie działo, to zobaczymy. U mnie też to małe laboratorium. Wydawało mi się, że wcześniej jest dużo miejsca, a jest tego miejsca coraz mniej. Na maszynę czekamy, powoli gdzieś tam ogarniamy. Dzisiaj też z Polem rozmawiałem. Mm, Będę chciał tutaj to też załatwić, ale z Polem też gdzieś tam też sam się chcę zaangażować w, w ten kokosowy biznes. Nie wiem, czemu tu jakaś woda mi stoi. Może z lodówki. A co chciałem powiedzieć? Dzisiejszym sponsorem odcinka oczywiście jest po raz kolejny Krut. Tutaj zaraz zrobimy właśnie test maszyny, którą się odebraliśmy. Tutaj jest taka maszyna właśnie do robienia wiórków z kokosów, czyli tutaj się przykłada do tej głowicy połówkę kokosa z tym białym bez wyjmowania tego i ona robi wiórki. Nawet dzisiaj na targu niestety nie miałem telefonu, ale oglądaliśmy takie maszyny, no, khmerskie, prowizoryczne. No ta jest taka, powiedzmy, troszkę bardziej, yy, że tak powiem, yy, ogarnięta. No i jest z nierdzewki, także bardziej to wszystko ładnie wygląda. Okej, um, zaraz to podłączymy, bo akurat teraz, yy, a już to sprawdzaliśmy, ale żeby nie było, że nie działa. Yy, tutaj mamy nóżki, muszę właśnie te nóżki dokręcić, aczkolwiek była już yy, właśnie na samym początku awaria, dlatego że yy, tutaj jak widzicie Podczas transportu z Chin e, był przygnieciony ten wiatraczek. Ten wiatraczek się kręci razem z tą głowicą i przy włączeniu do prądu e, niestety, ale silnik stał. E, Mister Michał Elon Musk od razu to wypatrzył, zostało to naprawione. No i jest dobrze. Zresztą zaraz sprawdzimy, będziecie mogli ocenić. Tutaj, co jeszcze właśnie odsłoniłem, tu mamy nastawy. Tutaj dodaliśmy bakterii octowych, którego piętnastego. No, mango, powiem wam, że z bakteriami octowymi pachnie wyśmienicie. Tutaj mam jeszcze ananasa do przerobienia. Ogólnie to jest sporo rzeczy, muszę chyba jeden dzień poświęcić i mm, odfiltrować kilka rzeczy, dodać bakterii. Yy, część już też będzie coś tam pobutelkuję. Tutaj jest <coughs> ojej, ocet z, z wody kokosowej jeszcze, no z moimi tam takimi dodatkami, ale jest genialny. Tutaj fajny jeszcze ananas ma kolorek, podoba mi się bardzo. Też czeka na bakterie octowe, chociaż y, tutaj te bakterie octowe są wszędzie w powietrzu, także wydaje mi się, że y, one się przenoszą między sobą. Y, z ciekawostek, co jeszcze tutaj dzisiaj zostało zakupione. Aha, kupiłem sobie takie, o, widzicie? Udało mi się takie słoje znaleźć w tym nowym sklepie, który zresztą widzieliście. I one mają właśnie te kraniki. Chyba to będzie tak działać. O, mają te kraniki i tutaj będę chciał już w końcowych fazach, jak już ten ocet będzie przefiltrowany, po prostu nawet do, do spożywania czy do nalewania do buteleczek. Myślę, że fajne urządzonko. Tutaj ostatnio od sąsiada, co brałem mango, cały czas sobie tutaj dojrzewa, ale już robi się mięciutkie. Fajnie, co tu jeszcze dalej mogę wam pokazać. Grzyb z kombuczy, którego ostatnio tutaj położyłem. Też, mm, znaczy grzyb nie z kombuczy, octowy. Ma się dobrze. Tutaj jeszcze jakieś gadżety, miski do filtrowania. Aha, taka miska z nierdzewki. dziewięć dolarów, ale też y, ona będzie prawdopodobnie właśnie do tej maszyny, z której będą leciały wiórki. Tutaj mamy taką przezroczystą misę. Też na pewno czegoś się zużyje. Także to oprócz tych słoi dzisiaj jakaś deska. dwanaście dolarów taka deska kosztowała. Jakieś sitka, jakieś te rękawy do filtracji, tutaj plastikowe też mi się przydadzą zbiorniki. W każdym razie dwa takie gifty oprócz papierosów, które paliłem w sklepie. Dostałem e, takie pudełeczka, Michał też zresztą dostał. A w tym musimy rozkminić, czy to jakieś herbaty jest, bo tu widzę jakieś sitko. No ale faktycznie grube szkło i całkiem, całkiem fajna rzecz. Na pewno się do czegoś przyda. Smarteco tu drzwi się zamknęły. No a tutaj mamy Maszynę, maszynę, którą dzisiaj przywieźliśmy. Do tego kupiłem też z takiej nierdzewki taką miskę. Maszynu jest podłączone pod prąd, nawet się już tam świeci dioda. No i co? Tu jeszcze mamy drugą taką głowicę. Myślę, że dzisiaj jak na targu oglądałem, jak yy, tą głowicą robili, może no nie dokładnie taką, ale powoli to raczej szło. A myślę, że do prasy nie będziemy potrzebowali takich drobnych wiórków, a tym no to będzie ogień. No dobra, zobaczymy, czy to w ogóle działa. Głowica prezentuje się naprawdę ciekawie. Trochę pracy to na pewno kosztowało kogoś. A my uruchamiamy sprzęciwo, zobaczymy, czy to działa. No także działa jak należy, jak widzicie. Palucha przystawiać czy nie? Chyba nie. Zaraz wam pokażę jeszcze. No, ale fajny włącznik też zabezpieczony. W każdym razie tutaj te ostrza na tej głowicy są mega ostre. Jak się tego nawet palcami mocniej złapie. No, ale sprzęciwo jest. Od czegoś trzeba zaczynać, jak to mówią. Jeszcze wykorzystam dwanaście i pół minuty <laughs> w przybliżeniu, że będzie widno. Tam mam pelet już śrubokręcikiem na, nawiercony, że tak powiem. Wędeczka leży też. Podrzucę tutaj pod brzeg, zobaczymy, co się wydarzy. Proszę bardzo, i się nawet światło włączyło. To jest ten dzień, to jest ta, ta chwila, będziemy próbować tak zwaną bezosówkę. Czyli piwo I P A od Bezosa.
Mętne, ciemne, bursztynowe.
Tak jak Michał mówi. Z tyłu oczywiście sponsor dzisiejszego odcinka, Krut.
Crudini.
Krudini. Także zobaczcie, bąbluje.
Bąbelki są.
Bąbelki są, pachnie. Pol mówił, że bardzo chmielowe. Co, Michał, powiesz o zapachu?
Nie najmocniejsza I P A w zapachu, jaką czułem w życiu, ale, ale pachnie.
O.
Zaraz ze szklanki ci powiem.
No.
Pachnie I P ą.
No.
I P A.
Dobra. Ja nie mam kubków smakowych, ale
Taka.
Ale fajne, fajne piwo.
Bardziej wyraziste niż khmerskie piwa na pewno, ale dużo polskich piw piłem, które były dużo mocniejsze. Wyraziste w smaku, ale ten, e, przyzwoite. To też pierwsza warka, jaką robił w Kambodży, także jeszcze ten, jeszcze nie, nie, nie jest złe.
No ale... No właśnie, to też. Także Michał, zdrówko Bezosa. Pijemy Bezosówkę. Piwo I P A od Bezosa. Pozdrawiamy Cię, Bartek, i bardzo smaczne.
Tak jest.
Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.